Cześć, nazywam się Kuba Wiącek. Dzisiaj mam dla Was wiadomości rarecraftowe. Nie miałem za bardzo wcześniej czasu, bo już zaczął się ten świąteczny okres, kiedy mamy mnóstwo zamówień. Siedzimy od poniedziałku do niedzieli, od rana do wieczora i realizujemy Wasze zamówienia. Nie mamy żadnych przestojów, także wszystko idzie gładko, sprawnie. Kurierzy odbierają od nas soboty i w niedzielę paczki, więc wszystko jest naprawdę, naprawdę idealnie zgrane. A chciałem się z Wami podzielić nowościami od RareCraft, które już od kilku dni są na naszym sklepie dlagentlemana.pl i które kupujecie w niesamowitych ilościach, bo w życiu bym się tego nie spodziewał. Dlatego, że pierwszy, nie pierwszy, ale ostatni film, który nagrywałem o RareCraft, to było o tym, że skończyło nam się pierwsze mieszanie koniakowego, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, co wykupiliście w mig tak naprawdę od premiery marki. I teraz zrobiliśmy nowe mydełka. Nowych mydełek jest łącznie 9, a to jeszcze nie jest koniec nowości. I jak sprawdzałem, to w pierwsze, już teraz nie pamiętam, 7 czy 8 dni, do dzisiaj w każdym razie, bez dzisiejszego dnia, czyli w 7 dni grudnia tylko, wykupiliście ponad 800 sztuk mydeł RareCraft, co jest ilością niesamowitą, <laughs> dlatego że o ile przy tych trzech mydełkach byłem bardzo zaskoczony, że wykupiliście tyle tych koniakowych, to koniakowe naprawdę przodowały całkowicie. To już tak, już mamy nową turę koniakowych, już dorobiliśmy. Nową turę druidzkich teraz już dorabiamy. Powiem Wam od razu, czym się różnią te nasze nowe mydełka, dlatego że pierwsze cały czas wprowadzamy usprawnienia i różne dodatki, żeby ten produkt był jeszcze lepszy, jeszcze ciekawszy, żeby to nawet to pierwsze wrażenie, kiedy się rozpakowuje mydełko, było lepsze. I teraz dodaliśmy też pieczątki z tyłu mydełka. Ale zacznę od początku, czyli że od nowych produktów. Z nowych produktów mamy łącznie 9 mydeł i są trzy serie osobne, takie tematyczne nowych mydełek. Bo już tak, mamy serię do brody, w której mamy mydło koniakowe, mydło piwne i mydło druidzkie. Oprócz tego teraz zrobiliśmy drugą serię osobną, czyli tak, do brody to jest pierwsza. Druga seria to są mydła takie oczyszczające i naturalne. W tych mydłach oczyszczających i naturalnych te składniki są jak najbardziej takie właśnie delikatne, bez żadnych dodatków olejków eterycznych, niczego, dlatego że niektórzy mogą mieć alergię na olejki eteryczne. Nawet jeśli to jest olejek eteryczny, przykładowo mięta, co jest oczywiście naturalnie pozyskiwany, naturalny po prostu olejek zapachowy z mięty, to niektórzy mogą być na to uczulenie i takie coś niektóre osoby może podrażnić o takiej bardziej delikatnej skórze i skłonnościach do alergii i uczuleń. Dlatego zrobiliśmy taką serię oczyszczającą, która ma tylko całkowicie naturalne składniki, delikatne, bez dodatków właśnie takich substancji zapachowych, olejków eterycznych, po to, żeby każdy mógł używać bez takiej, z taką jak najmniejszą, minimalną szansą, że będzie jakakolwiek alergia. No bo czasami ktoś może mieć nawet na masło kakaowe, prawda? I tak, jak wygląda ta nasza seria? Już Wam pokażę.
Już wam pokażę. Zaczniemy od mydła Czysty Węgiel. Proszę zobaczcie, jak wygląda opakowanie. To jest mydło z węglem aktywnym, które właśnie głęboko oczyszcza. Ten węgiel ma takie właściwości, że głęboko oczyszcza, detoksykuje skórę. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest przód mydełka, gdzie widać to nasze rogo RareCraft, naszego dumnego rysia polskiego. A tak wygląda z tyłu. Zobaczcie, oczywiście jako, że to jest węglowe, to musiały być dwa młoty, symbol takich górników. No siłą rzeczy węgiel. I no bardzo mnie cieszy to, że to jest kolejne usprawnienie, czyli właśnie to, że te mydełka jeszcze lepiej wyglądają. Nowe serie, większość nowych serii już to będzie miało, bo nawet zrobienie takiej pieczątki to jest taka dość czasochłonna praca, to się tam nie robi, wiecie, w godzinę. I też robienie takich mydełek, bo my to wszystko robimy ręcznie. My ręcznie kroimy te nasze mydełka, ręcznie na równe kosteczki, 110 gram, także to są większe mydła niż zwykle można kupić, bo aż 110 gram. Ręcznie to właśnie kroimy, każda kosteczka może się lekko różnić od siebie, suszymy, układamy jedną kostkę koło drugiej w takich centymetrowych szczelin, że są jedna obok drugiej, jak są ułożone, to są centymetrowe szczeliny między nimi, ale to jest po kilkaset sztuk z każdego mydła, więc tego naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo pracy. Później wybijamy te pieczątki. Z wybijaniem to też nie jest taka prosta sprawa, bo to trzeba znaleźć odpowiedni moment podczas suszenia mydełka, bo jeśli jest zbyt miękkie i jak wbijemy tą pierwszą pieczątkę, jeśli jest zbyt miękkie, to tutaj może się to brzydko odbić. I też może być kolejny problem taki, że kiedy wbijamy drugą pieczątkę z drugiej strony i mydełko jest zbyt miękkie właśnie na tej początkowej fazie suszenia, to wtedy to się nam tutaj tak rozpłaszczy, brzydko wygląda, więc to też trzeba, wiecie, jak już mamy tych mydeł teraz 12 rodzajów i robimy to wszystko na bieżąco, to tak no, nie jest łatwo, żeby to wszystko tak wycyrkulować, żeby było idealnie, ale robimy to, bo już teraz muszą być mieszania po nocach, pakujemy po nocach, bo to też ręcznie zawijamy mydełka w te opakowania. To wszystko jest ręczna praca, od początku do końca. Dobrze, to jeszcze powiem o tych mydełkach. Pierwsze mydło, czysty węgiel, to już wiecie, jak wygląda. Tak, myślałem, że dałem do góry nogami. To jest właśnie to. To jest z tej serii naturalnej. Drugie mydło, palony dziegieć. Tutaj mamy prawdziwy dziegieć brzozowy, pozyskiwany lokalnie, bo my wszystko, to jest nasza lokalna marka, pozyskujemy wszystko lokalnie. Zobaczcie, z tyłu mamy odbitą pieczątkę, takie właśnie brzozy, coś takiego, że to właśnie jest ta osobna pieczątka na dziegieć. Tak właśnie to wygląda, jeszcze raz wam pokażę. I to mydło dziegciowe, jak powiedział Filip na Instagramie, udostępniłem jego relację, idealnie komponuje się z olejkiem do brody Wildfire od Mr. Bear Family. To jest ten zapach ogniska. I dziegieć właśnie to jest taki zapach, taki dymny, takiego trochę ogniska, tak mi się to kojarzy. Zapach No zapach jest mocny, zapach nawet jest taki, że zostaje na brodzie, co mało które, jeśli myjecie się cali, prawda, to zapach ten czuć też na brodzie, zostaje. I no jest taki bardzo charakterystyczny i specyficzny. Kiedy jeszcze robiliśmy pierwsze próby tego mydła, to już miesiące temu, bo to już, no myślę, że minimum z pół roku temu, to dałem tacie też próbki tego mydła i jak mówi na początku, o, jaki zapach taki, że mu się podoba, to po paru dniach zadzwonił do mnie i powiedział, że to mydełko dlatego też mu się podoba, że kiedy się wykąpie, umyje tego mydła i później po jakimś czasie wejdzie do łazienki, to mówi, że w łazience pachnie mu tym mydełkiem. Więc dziegciowe naprawdę ma taki intensywny zapach, pięknie pachnie. To jest też z tej serii naturalnej, dziegieć. I kolejne mydełko z serii naszej właśnie naturalnej, oczyszczającej, to jest łagodny baranek. I co ma do siebie łagodny baranek? Dlaczego łagodny i dlaczego baranek? Już wam wszystko tłumaczę. Dlatego łagodny, bo to jest najbardziej delikatne i łagodne mydło ze wszystkich z oferty RareCraft, jakie tylko się da. A dlaczego baranek? Dlatego, że jest łagodne, bo dodaliśmy do tego mnóstwo lanoliny, a lanolinę pozyskuje się właśnie z tej sierści owieczek, z tej, no jak to się tam mówi, sierść? To chyba nie jest sierść, no ale no wiecie, te takie kudełki, co rosną dookoła owieczek, co się je ścina. Z tego się pozyskuje lanolinę. I zrobiliśmy takie bardzo delikatne mydło, którym każdy może się myć, nie ma żadnych dodatków zapachowych, jest tak delikatne, jak tylko się da, ma działanie bardzo mocno nawilżające, bo tam jest tyle lanoliny napchaliśmy, ile tylko się dało, żeby to mydło było jak najbardziej nawilżające, delikatne i wyszło właśnie... No to jest wspaniałe. Tym możecie myć nawet malutkie dzieci. No nie mówię, że tam miesięczne czy coś, no bo to są tam takie specjalne jakieś tam żelki do tego, ale moja córa ma teraz 3,5 roku i normalnie ją myjemy naszym łagodnym barankiem. To jest nawilżające i na pewno znacie takie uczucie, jak się myje jakimś byle jakim mydłem ręce, przykładowo, nawet całe ciało i twarz, to kiedy się wysuszy, to czuć, że ta skóra jest taka napięta, że jest taka, robi się taka sucha, prawda? To przy naszych mydełkach tego nie ma, bo mamy mnóstwo takich właśnie olejów niezmydlonych dodanych, po to, żeby były bardziej delikatne te mydła, a tutaj jeszcze dodatkowo jest tyle lanoliny nawilżającej napchane, ile tylko się da i wyszedł na właśnie łagodny baranek, czyli najbardziej łagodne mydło z oferty RareCraft, idealne dla każdego, do każdego typu skóry, do skóry nawet skłonnej do alergii, do uczuleń, no po prostu do wszystkiego. Idealne, delikatne mydełko. Zachęcam wszystkich do sprawdzenia. To mydełko jest naprawdę doskonałe dla każdego. Zapach? No właśnie, no nie ma żadnego specjalnego zapachu, bo nic tutaj nie jest dodawane. Jedyne co, to te wszystkie składniki, lanolina i składniki, które używamy do robienia tych mydełek, same mają swój jakiś taki neutralny, naturalny zapach i ten zapach można czuć. No to jest taki właśnie łagodny, naturalny zapach tych wspaniałych składników, które do środka dodajemy.
Tym mydełkiem na ten moment zamykamy naszą serię naturalną. To nie jest koniec, bo już zaplanowałem kolejne mydełka naturalne. To będzie trwało parę miesięcy, minimum tygodni. One już mamy je w trakcie zrobione, już wiele prób zostało podjętych. Mam je u siebie w domu, bo to jest tak, że każde to mydło to oczywiście testuję na sobie, sprawdzam, jak to wychodzi, no i później tą naszą recepturę cały czas ulepszamy, ulepszamy, ulepszamy. Ale dobra, czyli tak, pierwszą serię naszych mydeł naturalnych tutaj już znacie. To jest ta pierwsza seria. Druga seria, na razie bardzo krótka, bo mamy tylko jedno mydło. To jest seria mydeł peelingujących. Mamy tylko jedno, ale drugie już mam gotowe. Drugie już mam gotowe, już mam w domu, już jest ta finalna wersja, już jest idealna. Ale na razie powiemy o tym, co tutaj mamy. Mydło nazywa się szorstka cytryna. Dlaczego szorstka cytryna? No, każdy myślę, że się łatwo domyśli. Szorstka, ponieważ jest to mydło peelingujące, a cytryna, bo ma świeży, taki świeży, cytrujący, ach, słowotwórstwo mi się włączyło, cytrynowy, taki relaksujący zapach, takiej świeżości. I dlaczego to jest fajne? Dlatego, że kiedy się myjecie tą szorstką cytryną, to nie ma jakiejś takiej, wiecie, takiej słodyczy czy coś tam, tylko jest taki orzeźwiający zapach. To czuć, że myjecie to jakieś tak większe zabrudzenie raz na jakiś czas, to się idealnie do tego nadaje. Powiem wam, kiedy ja używałem tego mydła najwięcej. Kiedy wracam z biegania, kiedy jeszcze, no teraz już jest bardzo zimno, ale tak jak mówię, to już od miesięcy <laughs> mam to mydło i były testowania. I kiedy wracałem po jakimś deszczu z biegania i miałem całe nogi ufajdane w błocie, w tym wszystkim, co się tam biega po lesie. Ja biegam po lasach z psem. No i skończyło się tak, że jak się tam idzie na półtorej godziny na wybieganie, no i chlapie po tych wszystkich nogach, to błoto tam zasycha, zasycha, no robi się taki, wiecie, taki syfik trochę, prawda? Trzeba to zmyć. No i szorstka cytryna przy czymś takim sprawdza się idealnie, idealnie. Ale oczywiście nie tylko przy czymś takim, dlatego że peeling jest zalecany, żeby robić przykładowo raz w tygodniu, regularnie, wtedy ten taki wierzchni naskórek chyba się na to mówi, tam wiecie, tam pierwsza wierzchnia warstwa skóry się ładnie ściera, ta skóra się oczywiście tam ładnie odżywa, jest taka delikatna, jest taka mięciutka i do tego właśnie służy nasza szorstka cytryna. Też całkowicie naturalne mydło, zapachy to są naturalne olejki eteryczne pozyskiwane i tutaj mamy akurat zapach nie tylko cytrynowy, bo sama cytryna była taka przyjemna, ale to nie było wszystko. Chciałem, żeby ten zapach był taki głębszy, bardziej ciekawy, dlatego zostało jeszcze oprócz cytrynu dodane troszkę rozmarynu. Więc mamy ta szorstka cytryna, to jest cytryna, ale też rozmaryn i tutaj jest to mydło, zobacz, mam nadzieję, że złapię ten fokus na tym, to jest też mydło wegańskie. I z tej serii pierwszej, co wam pokazałem, też wszystkie są wegańskie oprócz łagodnego baranka. No bo baranek, lanolina, no to tam te dobra ze zwierząt, czyli właśnie ta lanolinka została pozyskana, ale oczywiście w sposób taki, że to zwierzętom w ogóle nic nie szkodzi, bo to im trzeba ścinać to futerko swoje. Także to wszystko jest pozyskiwane w taki sposób, że taki jak trzeba właśnie. Że nikomu się krzywda żadna nie dzieje, naturalnie, pięknie, ładnie. Okej. To jest seria peelingująca.
Przechodzimy teraz do serii zapachowej. Seria zapachowa RareCraft charakteryzuje się tym, że to są mydełka ogólne do ciała, ale chcieliśmy zaszaleć z zapachami i mamy unikalne, unikalne, piękne zapachy. Zaczynam. Tutaj mamy 5 mydełek na ten moment, ale ta seria się powiększy na 100%. Na 100% się powiększy ta seria. Pierwsze mydło, zobaczcie, to jest miętowa bryza. Miętowa bryza. To jest oczywiście, jak się łatwo domyślić, zapach miętowy, zapach orzeźwiający. To jest, no tak, no to jest właśnie to. Jeśli lubicie takie świeże zapachy, takie orzeźwiające, no to nie ma nic bardziej pobudzającego niż mięta. Jeszcze eukaliptus ma taki zapach, taki właśnie fajny, odświeżający, ale no na razie zrobiliśmy mydełko miętowe, no i jest. No to jest właśnie takie, chcecie sobie dodać energii, myjecie się cali tą naszą miętową bryzą do mycia rączek, do wszystkiego i to jest ten piękny, odświeżający zapach. Mam nadzieję, że nasze opakowanie też Wam się podoba, bo te opakowania to też jest mnóstwo pracy. Każde nasze mydełko ma unikalny design tego opakowania, który właśnie nawiązuje do nazwy, do całej historii, którą chcemy przekazać. Ale okej, dobra, to jest pierwsze mydełko. Idę dalej. Drugie mydełko to jest korzenny szlak. Korzenny szlak, czyli mydełko o takim zapachu korzennym. I teraz, o ile dopiero od paru dni sprzedajemy to mydełko, to to jest jedno z najchętniej przez Was wybierane i podejrzewam, że właśnie dlatego, że mamy ten okres świąteczny, to się kojarzy z takimi korzennymi zapachami i to jest właśnie to. I korzenny szlak to jest właśnie taki zapach. No właśnie taki, no taki świąteczny zapach. No to jednak, no co tu więcej mówić, no każdy zna ten zapach. Korzenny, ale to jest właśnie też bardzo delikatne mydło do całego ciała. Zapach piękny, korzenny. Na święta, ale nie tylko na święta, bo wiele osób lubi takie zapachy. Mój tata bardzo lubi różne korzenne przyprawy i na przykład często sobie robi herbatę i do tej herbaty dodaje kardamon. Nie wiem, czy kardamon jest korzenną przyprawą. Podejrzewam, że tak. Ale tata właśnie bardzo lubi i nieraz właśnie parzy taką herbatkę w tym swoim dzbanku, dodaje tego kardamonu tutaj, woła: Kuba, czy nie napiłbyś się mojej herbaty? Ja mówię, oczywiście tato, z miłą chęcią i polewa, wiesz, dzisiaj zrobiłem z kardamonem. No i popijamy sobie tą herbatkę, sobie coś tam rozmawiamy. Tata lubi takie właśnie, takie rzeczy. Raz nawet spróbował, <laughs> o Jezu, to się akurat nie udało. Raz tata spróbował zrobić też kawę z kardamonem. <laughs> Ojejku, jak sobie to przypomnę, tragedia. To jeszcze do tego, to jeszcze do młynka, bo to wtedy, żeby nie wsadzać do ekspresu, to zmielił w młynku tą kawę i <laughs> wsadził do tego też ten kardamon, zmielił to wszystko razem. <laughs> Zrobił tą kawę.
Dla siebie i dla mnie. No i tak, <laughs> spróbowałem pierwszego łyka tej kawy i mówię, tato, tego się nie da pić, bo to jest obrzydliwe. On tak pije, nie, co ty mówisz, Kuba, taki ciekawy, interesujący smak, ale <laughs> okazało się, że później już tego nie dokończył, ale najgorsze było to, że kiedy już się nawet wsypało z tego dzbanka się wyciągnęło tą zmieloną kawę z kardamonem i się ten dzbanek tam umyło dokładnie, to i tak wszystkie kolejne kawy, które były w tym mieszane, to miały ten zapach i smak kardamonu. Mówię wam, nie róbcie, nie dawajcie kardamonu do kawy. Są, ach, jeszcze nie skończyłem to powiedzieć. Są ludzie skłonni do eksperymentów, ja też jestem taką osobą, ale ten eksperyment się nie udał. Dobra, kolejne mydełko. Mydełko tutaj to jest soczysta pomarańcza. Zobaczcie, jaki to ma też kolor piękny, pomarańczowy. I ten soczysta pomarańcza, to ja wam powiem, że z tych wszystkich mydełek zapachowych, to jest mój ulubiony zapach tej pomarańczy. To naprawdę jest to jest taki zapach, to jest taki zapach, jakbyście wyciskali tą świeżą pomarańczę, to jest zapach tego soku, to jest takie soczyste, to jest takie pełny, taki głęboki zapach. No to jest naprawdę soczysta pomarańcza, jest po prostu, wszystkie są świetne, ale z tych zapachowych, to ten zapach chyba do mnie najbardziej trafia, taki właśnie, taki słodki, taki tej pomarańczy, też dlatego, że ja lubię pomarańcze, też lubię pomarańcze, ale ten zapach soczystej pomarańczy jest przepiękny, przepiękny, przepiękny. Dobra, pomarańcze mamy. Zostały jeszcze dwa mydełka. Pierwsze z tych dwóch to jest lawendowe pole. Daję tak troszeczkę pod kątem, bo tu jest lampa i chcę, żeby wam to dobrze oświetliło, a ja nie mam podglądu, nie wiem jak to wygląda. Lawendowe pole. No to tutaj wiadomo, wszyscy fani, wszystkie fanki lawendy to... No to jest to. To jest właśnie piękny zapach kwiatu lawendy. To jest to takie... No tak, no kwiatowy, piękny kwiatowy zapach. Lawenda. Lawenda. Naprawdę wspaniale pachnie to mydełko i to też jest taki też częsty wybór kobiet, bo ja powiem wam otwarcie, jak wieczorem jeszcze, bo często jest tak, że wracam do domu, pracuję dalej w domu, no bo jak jest dużo pracy do zrobienia, szczególnie teraz w tym takim okresie świątecznym, no to trzeba wszystkiego przypilnować, wszystko dopiąć, wszystko sprawdzić, wszystko załatwić. I jako że mam duży, szeroki monitor, to z boku mam otwartą kartę sklepu i patrzę, co zamawiacie. <laughs> Patrzę sobie, co zamawiacie. I bardzo się cieszę właśnie z każdego wyboru naszej marki RareCraft. Naprawdę to jest dla mnie taka przyjemność, dlatego ja robię sobie pracę i tam widzę, że pyk, kolejne zamówienie RareCraft i zamawia kobieta i są właśnie te mydełka zapachowe i przykładowo ta lawenda. I naprawdę aż mi serce rośnie, kiedy wybieracie te nasze produkty i cała praca staje się jeszcze przyjemniejszą dzięki temu, że wam się podoba to, co robimy. No, więc to jest taki zapach kobiecy, ale nie tylko, bo Michał od nas bardzo lubi lawendę i on lubi ten zapach, więc oczywiście To jest zapach dla kobiet, dla mężczyzn. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Co kto lubi? My tutaj nie dzielimy klientów. Co kto lubi. Dobra. I teraz jako że nasza marka jest krakowska, to musieliśmy też zrobić krakowski akcent i tutaj mamy, zobaczcie, ostatnie z naszych 5 mydełek z serii zapachowej RareCraft to jest mydełko wiosenne błonia. Oczywiście nawiązanie do naszych krakowskich błoń pięknych. I wiosenne błonia to jest zapach właśnie takiej pełnej zielonej łąki. To jest tak, że jak wchodzicie na taką łąkę, nawet tak, na takie polany gdzieś w górach, w lesie, i jak sobie siadacie, żeby tam przy tej dłuższej wędrówce coś zjeść, napić się wody, chwilę złapać oddech i iść dalej. I siadacie na tej łące, zamykacie oczy, żeby chwilę odpocząć, to jest ten zapach. To jest ten zapach taki trochę kwiecisty, trochę tych zielonych roślin. No, to jest coś takiego, taki właśnie relaksujący, spokojny, delikatny, przyjemny zapach. To są kwieciste błonia. Kwieciste błonia krakowskie, kwieciste błonia, mimo że na błoniach krakowskich nie za bardzo mamy kwiaty, ale to są właśnie wiosenne błonia. Jeśli lubicie takie zapachy, to jest właśnie taki delikatny, odprężający, to wiosenne błonia. No mega jest ten zapach, mega jest ten zapach. Tak wam powiedziałem przy tej pomarańczy, że najbardziej lubię pomarańcze, ale prawda jest taka, że kiedy biorę te inne mydełka i sobie je wącham, to wtedy szybko zmieniam zdanie, że a może ten? Sam nie wiem, no, ale właśnie te wiosenne błonia też, kolejny przepiękny zapach. Jeśli chodzi o te nasze mydełka, to na ten moment to wszystko z nowości mydełkowych, zaraz wam powiem coś jeszcze, ale zrobiliśmy promocję RareCraft na sklepie dlagentlemana.pl i promocja wygląda teraz tak. Jeśli zamówicie 4 dowolne produkty RareCraft, przy czym od razu mówię, że worki, bo zrobiliśmy dwa zestawy w woreczkach, to jest jeden, to jest, no, czy zestawy prezentowe, trudno powiedzieć, to jest taki set po prostu. Pierwszy set to jest zestaw mydeł do brody, gdzie jest mydło koniakowe, druidzkie i piwne i to jest w naszym lnianym woreczku RareCraft. I to się będzie liczyło jako 3 produkty, a każde mydełko osobno jako jeden produkt. Jeśli zamówicie dowolne 4 produkty RareCraft i wpiszecie w komentarzu święta z RareCraft w sklepie dlagentlemana.pl, to pakujemy prezentowo całkowicie za darmo i to jest nasz prezent dla Was. Dlatego, że wybieracie naszą markę i chcemy, żebyście naprawdę byli zadowoleni z tego wyboru. Wprowadziliśmy tą usługę pakowania na prezent dla Gentlemana. Już chyba setki, no myślę, że setki prezentów spokojnie zostało spakowanych u nas dla Gentlemana. Zestawów prezentowych, ale nie tylko, bo cały czas to dobieracie. To jako, że jest to nasza marka własna i chcemy Chcemy, żeby dla was też była takim pierwszym wyborem, co już właśnie wybieracie i też to jest taka forma podziękowania za to, że jest takie ciepłe przyjęcie RareCraft. Więc jeśli chcecie zamówić prezenty dla najbliższych, to zamówcie ze strony DlaGentlemana 4 produkty dowolne RareCraft i wpisujecie w komentarzu święta z RareCraft. I zobaczcie, macie opakowanie prezentowe. To no pięknie jest to zapakowane. Mnie się to naprawdę bardzo podoba. Używamy ekologicznych rzeczy. Jak zwykle, bo cała nasza marka jest ekologiczna i sklep też się staramy, żeby był całkowicie ekologiczny. Oprócz tego, tutaj akurat tego nie ma, ale jeszcze dajemy takie bileciki, że możecie sobie podpisać, dla kogo ten prezent ma być przeznaczony od razu, sami. I kolejna rzecz jeszcze jest taka, oprócz tego bileciku, że jeśli zamawiacie 4 produkty, to każdy pakujemy osobno, ale to z tego względu, że tych zamówień mamy bardzo, bardzo dużo i no i wiecie, robimy to w prezencie dla was i chcemy to wszystko robić też sprawnie, żeby nie było żadnych opóźnień, więc każdy pakujemy osobno, dołączamy bilecik i wy już przychodzi do was paczuszka, podpisujecie na każdym bileciku, dla kogo ma być wręczony ten prezent i macie już gotowy, tylko dać. Tylko dać dla swojej osoby, którą chcecie obdarować, czy nawet dla kilku osób. Proszę bardzo, gotowa sprawa. Także promocja ta jeszcze trwa. Zachęcam do wyboru naszych mydełek RareCraft, bo naprawdę jako prezent to myślę, że to jest doskonały wybór i wszyscy będą, no, obdarowane osoby będą zachwycone. Ja wam daję gwarancję tego. Daję wam gwarancję, bo nasze mydełka są fenomenalne. I teraz dochodzimy dalej. Kolejnym produktem, który wprowadziliśmy teraz, ja sobie napiję się tylko Schweppesa Zero. Szybka reklama ukryta. Nie no, nie reklamuję, ale bardzo lubię Schweppesa, nikomu to nie smakuje, kogo znam i mi bardzo smakuje. No i znaleźliśmy Schweppesa Zero. Czego chcieć więcej, więc sobie popiłam Schweppsika. Mhm. Chininka, chininka. Schweppes ma chininę, sprawdzili chininę zrobiono. Okej. Kolejnym produktem jest szczotka do masażu ciała z łosiem Tampico. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka szczotka. Oczywiście nasz kochany RareCraft. Zobaczcie, jakie włosie. Aha. Idealne, żeby tutaj sobie rękę wsadzić. I co się z tym robi? To jest do masowania ciała na sucho. To jest najlepiej przeznaczone, znaczy stworzone z myślą o kobietach naszych. Renia używa takiej szczotki cały czas i to działa w taki sposób. Ja może powiem wam od razu, ja staram się namówić Renię, żeby nagrała film i powiedziała dokładnie, jakie są zalety używania tych szczotek, jak to robić poprawnie, bo dla chętnych wszystko jest opisane na stronie dlagentlemana.pl, jak taka szczotka działa, więc możecie sobie przeczytać, ale też chciałem w takiej wersji, w wersji na YouTube, tak jak ja opowiadam. To jeśli ktoś lubi posłuchać, to wtedy można też więcej powiedzieć, może jest to ciekawsze w odbiorze. I to generalnie działa w taki sposób, że trzeba sobie masować skórę Na sucho, czyli nie dajemy, nie na mokro, czyli nie dajemy jakieś olejki czy coś, tylko na sucho masujecie tą skórę i przy codziennym masażu skóry skóra właśnie staje się bardziej jędrna, schodzi celulit, może nie, że schodzi, ale zmniejsza się, można się pozbyć tego celulitu, jeśli się tego regularnie używa, to to jest rzecz, która może pomagać. Skóra jest bardziej jędrna, delikatna, no, to całe krążenie się pobudza. Poproszę Renię, żeby nagrała film, myślę, że się to uda. I wam powie dokładnie, to nawet jeśli byście chcieli swojej ukochanej wręczyć taką szczotkę, to to jest kolejna świetna rzecz. Nasza szczotka RareCraft jest w bardzo korzystnej cenie. Oprócz tego przychodzi w naszym woreczku lnianym RareCraft, więc jest gotowe, żeby wręczyć komuś na prezent. No i dla kobiet, to wiecie, kupujecie raz i taka szczotka przez lata będzie służyła. Więc naprawdę bardzo fajny prezent, żeby o siebie zadbać. Więc prezenty RareCraft i dla Gentlemana macie już tutaj łatwo <laughs> podane na tacy. Oczywiście, jeśli zamówicie szczotkę w tej promocji Święta z RareCraft, to również zostanie prezentowo zapakowana bardzo ładnie. Chyba to najważniejsze informacje. To jeszcze, co wam jeszcze mogę powiedzieć? Jesteśmy na finiszu zrobienia naszych dezodorantów. Już mamy gotową recepturę. Chcę, żeby one też były naprawdę no, takie, wiecie, najbardziej tak dopieszczone, jak tylko się da, więc to jeszcze trochę rzeczy jest, bo to może nie będę wchodził w szczegóły, ale i żeby to opakowanie było takie, wiecie, takie piękne, takie, żeby to było premium, żeby wam się podobało, żebyście chętnie wybierali RareCraft, więc to jeszcze trochę potrwa, ale już mamy to na wykończeniu, mam to na wykończeniu. Dużo, to się wiąże też z wieloma nakładami, bo trzeba było na przykład kupić taką, to wygląda jak lodówka, taka wielka lodówka, do której się wkłada te wszystkie słoiczki, w których to później pakujemy, metalowe, po to, żeby je, to już nie jest dezynfekcja, bo to nie wystarczy zrobić dezynfekcję alkoholem czy czymś takim, tylko to trzeba zrobić, tam jest specjalny jonizator, który robi, chyba jonizator, tak się na to mówi, że takie specjalne powietrze ozonowane tam lata w tym wszystkim, żeby to było całkowicie sterylne. Dopiero wtedy te nasze kosmetyki RareCraft do tego wkładamy, żeby to było tak dobre, jak tylko się da. Tak dobre, jak tylko się da. No, dużo, dużo takich nakładów, bardzo dużo, ale to już no, naprawdę jak widzę, jak to wszystko nam idzie, składamy te wszystkie, wszystkie produkty z tych poszczególnych rzeczy i od etykiet, ojejku, naprawdę strasznie mnie to wszystko cieszy, daje ogromną satysfakcję i dwa pierwsze dezodoranty za niedługo już będą gotowe. Oczywiście nagram o tym film, wam poopowiadam, jak to wszystko działa, jak to wygląda, jaka była droga poprzez zrobienie, ile to było receptur, to było, ojeju, to Nie wiem, no nie wiem ile, to myślę, że 100 kilkadziesiąt różnych rodzajów tych receptur z tych dezodorantów robiliśmy. Chyba, nie wiem, nie trudno teraz, niezliczone ilości. Ja mam tego tak dużo, że Renia mi to każe, bo wszystko trzeba sprawdzić, oczywiście to nie jest taki hop siup, to wiecie, nawet tak, że jedna receptura, jedna taka, metoda taka, która się bardziej podoba, że na jedną pachę dawałem jeden dezodorant, na drugą drugą wersję i sprawdzałem, który jak się zachowuje. No nie, no powiem wam, mnóstwo, mnóstwo pracy, miesiące, miesiące pracy, ale to już mamy prawie gotowe, także za niedługo będzie kolejna premiera RareCraft. No cóż, no. Mam nadzieję, że wszyscy, <laughs> którzy dotrwali, ja mam długie filmy, ja wiem, ci, którzy dotrwali do samego końca, to gratuluję wam wytrwałości i dziękuję za obejrzenie.